Przyniosłam raport, który...
Ile razy mam powtarzać, że nie wchodzi się bez pukania?
Ja przepraszam. Zaraz wszystko pozbieram.
Wyjdź stąd! Wyjdź, mówię! Już! Przepraszam. Czekaj. Zaczekaj, Sandra, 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 zaczekaj. Co tam przyniosłaś?
Tylko raport, o który prosiłeś.
Więc daj mi go. Dzięki. <laughs> Świetnie. Zbyt ostro zareagowałem. Mam nadzieję, że między nami wszystko jest w porządku.
Jasne.
Dzięki za raport. Widzimy się później?
Tak. Chloe, hej! Nie uwierzysz, co się właśnie stało. Więc mój szef i Kamila.
Skarbie! Hej, hej, gdzie jesteś? Kochanie? A co ty wyprawiasz?
Wiem już o wszystkim. Cóż za wspaniały prezent na rocznicę.
Skąd wiedziałaś o prezencie?
Wszyscy już o tym wiedzą, jasne? Podejrzewałam już na imprezie korporacyjnej, że coś jest między wami.
Zaraz, czekaj, między kim a kim? Ej, ej, wow, chwila, moment. Proszę, proszę, Medlin, hej, zaczekaj, zaraz, usiądź, proszę. Spójrz na mnie. To wszystko nie tak. Medlin, wszystko ci zaraz wyjaśnię. Posłuchaj, między mną a Kamilą nic nie ma. Słowo.
Prześlę pozew rozwodowy twojej sekretarce, Kamili.
Nie, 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 nie.
Odchodzę.
Nie, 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 nie możesz. Nie, ty o. Medlin, stój! Coś ty zrobiła. Jakim prawem rujnujesz mi życie?
Ja...
Zostawiła mnie. Jest ci lepiej? Czemu to zrobiłaś? Jak niby mam ją odzyskać, gdy całe biuro... Na co się tak gapicie? Wracać do pracy!
Panie Foster, proszę zostawić pannę Baker.
A ty to niby kto?
Przysłano mnie tutaj z centrali, by przeprowadzić wewnętrzne dochodzenie.
Jakie dochodzenie?
Dotyczące tego, co zaszło tutaj wczoraj. Więc radzę panu odsunąć się od panny Baker, by nie wywierać jakiejkolwiek presji na świadka zdarzenia. A teraz, panie Foster, zapraszam do mojego biura.
Dzięki.
Panie Foster, proszę. Zapraszam. Proszę usiąść. Proszę, panie Watson. Dobrze. Mówiła pani?
On naprawdę pomagał mi włożyć kolczyki.
Zobacz, co kupiłem żonie.
Wow! Będzie zachwycona.
Tak myślisz?
No pewnie, spójrz na te kamienie.
Nie sądzę. Jest dość wybredna w tym temacie, więc... To zabrzmi dziwnie i pytam jako przyjaciel i możesz odmówić, ale czy mogłaby się włożyć, żebym zobaczył, jak się prezentują? Proszę.
No jasne.
Dzięki.
Każdy by się zgodził. Dobrze?
Aha.
Dobrze. No wchodź.
Co się dzieje?
Nie, nie mogę go włożyć. No wiesz, rzadko noszę kolczyki, może dziurka zarosła.
O, mam ci pomóc?
Tak, pewnie.
O, tak.
Bądź ostrożny.
Aha.
To raport, który...
Czyli pan Foster dał pani te kolczyki.
Nie, były dla jego żony. Ja je tylko przymierzałam.
A czy pan Foster twierdził, że leży to w zakresie pani obowiązków?
Nie, próbowałam mu tylko pomóc.
Proszę się nie martwić. Upewniam się, że wiedziała pani, iż nie musi tego robić.
Jestem lojalna wobec pana Fostera. Sporo przeszliśmy. Jednakże jestem szczęśliwą mężatką i moja relacja z szefem jest czysto profesjonalna.
Aha. A jak może być czysto profesjonalna, skoro robi pani wszystko, o co on prosi?
To nie jest tak. Proszę posłuchać, ja tylko...
Nie, to niech pani posłucha. Potrzebna mi szczera odpowiedź. Czy pan Foster dotknął pani wczoraj? Po prostu tak lub nie.
Tak.
Dobrze. Prosiła go pani o to? Pani Watson, proszę patrzeć na mnie. Czy pani go o to prosiła, czy nie?
Nie. Ale to nic intymnego.
To nie ma znaczenia. Proszę podpisać i jest pani wolna. Dalej, pani Watson.
Dziękuję. Dobrze, dobrze.
Panie Foster, bardzo mi przykro. Wie pan, że tego nie chciałam.
W porządku, nie przejmuj się. To nie ma nic wspólnego z tobą. Wracaj do pracy.
Pani Watson, dziękuję.
Zdaje pan sobie sprawę, że to absurdalne. To kompletny nonsens wymyślony przez kobietę z chorą wyobraźnią.
Tak, tak. Szczerze powiedziawszy, rozumiem to, panie Foster. Jako człowiek i jako mężczyzna ja to rozumiem. Lecz jako HR-owiec jestem zmuszony odnotować naruszenie etyki korporacyjnej.
To tylko pomówienia. Zwykła plotka. Dotknąłem jej, ale bez jakichkolwiek złych intencji. To jak uścisk dłoni. Nie ma nic złego w uścisku dłoni.
Panie Foster, panie Foster, cała nasza firma chce podziękować panu za zasługi.
Nie, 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 nie. Ja wiem, co chce pan powiedzieć. Robiłem to niejednokrotnie. Proszę nie mówić, że mnie pan zwalnia.
Proszę nie robić scen, dobrze? Dzięki za pański wkład w rozwój firmy. W porządku. Żegnam, panie Foster.
Hej.
Po co przyszłaś?
Czy ja mogę wejść?
Co tam w biurze? Jakieś plotki?
Ja przyszłam tu, bo chciałabym przeprosić za to, co się stało. Teraz, kiedy znam prawdę, nie mogę pogodzić się z tym, jak oni cię źle potraktowali.
<laughs> Oni. Oni. Oni.
Wiesz co, Sandro, ty nie musisz się o mnie martwić. Naprawdę, ja dam sobie radę. Pewnie, że to trochę boli, bo moja podwładna zepsuła mi karierę i życie, ale <laughs> niedługo znowu stanę na nogi. Tak, to pewne. Ale ty będziesz musiała żyć dalej. Ze świadomością, że zniszczyłaś mi życie.
Przepraszam. Naprawdę. Teraz wiem, że popełniłam błąd, ale powiedz szczerze, w jaki sposób mogę to naprawić? No powiedz.
W jaki sposób mogę to naprawić? No powiedz. Dobrze, powiem ci, jasne. Okej.
Wow.
Chodź ze mną. Spróbuj zebrać wszystkie pióra z tej poduszki.
Ale to niemożliwe.
Podobnie jest z plotką. Musisz teraz żyć z poczuciem winy. Wychodząc, zamknij za sobą drzwi.